To jest największy predyktor sukcesu, a nie inteligencja, z tego co rozumiem.
Sumienność.
Mhm.
Szczerze mówiąc, raczej badania pokazują, że ta inteligencja jest ważniejsza. Przynajmniej w takich obszarach typu na przykład osiągnięcia w pracy.
Mhm.
To dla porównania są jakieś takie dane, duże metaanalizy pokazujące dla takiej efektywności czy skuteczności w pracy ta inteligencja może wyjaśniać nawet 25% jakiegoś takiego sukcesu, natomiast sumienność na przykład 2%, więc niestety tak.
Ciekawe. Ja jestem przekonany, że rozmawiałem, że ta sumienność jednak była tym największym predyktorem. Bardzo ciekawe w takim razie. Pamiętam, że też byłem wtedy zdziwiony, że nie inteligencja.
Czasami jeszcze w ogóle to jest ciekawe, że mówi się, że inteligencja i sumienność niezależnie działają, na przykład na sukces akademicki czy w szkole.
Jak widzisz kogoś w kaloszach, to wiesz, że pada. A jak widzisz kogoś w Hekato, to wiesz, że słucha tego podcastu. Hekato.pl. Produkty dla ludzi myślących, tak jak my.